Siemka, witam kolejnego dnia na water M C E U. Dzisiaj po raz pierwszy na edycji odbędą się wojny z udziałem T N T, więc sobie troszkę polatamy, popatrzymy, kto kogo przebija. Oraz pod tym filmem co pięćdziesiąt łapek w górę będziemy losować rangę legenda na tę edycję lub na następną, lub skrzyneczki. Wystarczy, że napiszecie swój nick w komentarzu oraz gildię, z którą gracie, oraz co wolicie wygrać. Legendę na tę lub przyszłą edycję, czy skrzyneczki. Miłego oglądania. Mimo że ciągle jest aktywne T N T na serwerze, to mimo to graczy bijących się na eventach nie brakuje. Jest kim się pobić, więc zapraszamy ciągle wszystkich do aktywnego grania na serwerze. No a tutaj Kuboid Gildii Ekipa. Tutaj gracze zafundowali mały remont tej gildii. No i tutaj zaczęło się już chyba wejście do środka po jajko. Zobaczymy, jest tutaj bardzo dużo gildii, bardzo sp-, sporo osób się przewinęło. Tak naprawdę jeszcze przy-, przed sekundą widziałem tutaj sojusznika gildii ekipy, gildię Bull. Ale bardzo możliwe, że już ich tutaj nie ma. No i zobaczymy, czy coś się tutaj wydarzy, czy gildia ekipa, jak widzimy, jajko jest na ten moment nienaruszone. W środku gildia Milf, gildia Julka. No i po chwili gildia ekipa wyrzuciła wszystkich przeciwników ze swojego terenu tak naprawdę. Z pomocą gildii Bull, czyli swojego sojusznika, no ale jak widzicie, jajku na ten moment nic nie zagraża. W środku widać tylko graczy gildii Bull i ekipa, a gildia Julka czeka. Możliwe, że się przegrypu-, przegrupowują i będą wchodzić jeszcze raz, no zobaczymy. Wrócę do was, jak coś się tutaj będzie działo, a na ten moment lecimy dalej. Gildia ekipa właśnie kończy podbijać jajko gildii Rura. <clears throat> Zobaczymy, uda mi się podbić do końca. Udało się gildii ekipa. I teraz szybko uciekają z Kuboida, pewnie żeby bronić swój własny, na który zaraz padniemy zobaczyć, co tam się dzieje. Niespełna trzy i pół minuty do końca T N T, a gildia ekipa po dwugodzinnym tak naprawdę oblężeniu chyba będzie zmuszona opuścić miecz i oddać swoje jajko na rzecz gildii Julka. No zobaczymy, może im się tutaj jeszcze uda. dziewięć H P, trzy minuty do końca, dziesięć. Tutaj gildię teraz graczy, gracze gildii ekipa weszli z powrotem do jajka. Jajko powoli zaczyna się regenerować, ale no tutaj oblężenie ciągle trwa. Zobaczymy, czy się uda. Ciągle tutaj padają kile. Zobaczymy. trzy minuty do końca.
Tak naprawdę gildia ekipa na zmianę broniła swój kuboid, broniła też, atakowała też, próbowała się, że tak powiem, prowadzić odwet na kuboidzie gildii Julka, ale tutaj chłopaki wrócili i nie widzę gildii Bull. Bardzo możliwe, że gildia Bull broni swój kuboid. No, uda, czy się uda, czy nie gildii Julca, Julka podbić. Dwie i pół minuty do końca. Pewnie na obydwu TeamSpeakach teraz atmosfera jest gorąca.
Wjechałem, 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 wjechałem.
Wchodźcie na serce, to oni są, teraz to oni są. Wjazd, milfy.
Bijcie się, H P.
widzą. Nie mam, Nie mam
dziesięć.
dziesięć, dziesięć, dziesięć.
dziesięć,
Ale to oni są, wiesz.
dziesięć.
dziewięć, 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 siedem, pięć,
siedem, sześć, pięć,
pięć, mamy, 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 mamy.
Jedną, jedną, przynajmniej, jedną, jedną.
cztery, no kur...
cztery,
pięć, pięć, cztery,
cztery, cztery.
Kurwa, perły, perły, perły.
Oj,
się Pięć, no pięć ciągle, no.
Nie, szybko, szybko.
Perły, perły daj, daj perły.
Wjeżdżajcie, wjeżdżajcie, wjeżdżajcie.
Bijcie, co błagam.
Ja, no to się kurwa. Nie wierzę, kurwa, dawajcie, dawajcie. Jest!
Jest, jest,
jest!
Ja to klipuję, ja to...
Dwa i, i udało się. Udało się, udało się podbić gildię ekipa. No i tyle.
A teraz przejdziemy do eventu klipy. Chcesz, aby twój klip pojawił się u nas na kanale? Weź udział w evencie klipy i wyślij go na naszego Discorda. Luźne pytanko do kolegi.
I się wyjebałem od bóla.
O, Fyfl asysta od Fyfla.
No odjebałem go.
Ja mam tak łapy spocone koło tego grania, nie? Ogólnie...
<laughs> Wasza do ciebie pisze.
Ej. On jest zdrowy na umyśle ten gościu czy nie, kurwa, czy się tak nudzi w życiu?
No nie, on jest...
Co ci napisał?
Czy mam starą kurwę?
No to się koledze popisał.
O, tu, patrz. Robisz Tak.
no.
Cyk, nie?
A tak na dziurkalce.
Cyk. O, ro...
<laughs> No i tak.
Przeciwnik zaliczył twarde lądowanie. Ten typek zaliczył gigantycznego pecha. I to dwa razy pod rząd.
Pogietą szybko! Znaczy pokój! Pokój, pokój!
Kurwa!
Nasz pokój? Tak, szybko!
Co się stało?
No wszystkie skrzynki znikły, szybko!
Użytkownik opuścił kanał.
Które skrzynki weź pokaż live'a.
No mam.
Kurwa, Filip.
Ja mam. Szybko!
Dobry water.
Użytkownik dołączył do kanału.
Ej, usuwanie za trzydzieści sekund!
Kurwa, tepnij mnie ser, tepnij mnie ser, tepnij mnie tam.
Przecież już usunęło.
No nie! Wrzucajcie to, no cyk, tam wrzucaj to!
Beka, beka, kurwa, beka, beka.
Odejdź, Fred! Kurwa, w lawie jestem! Spaliłem się. Ja pierdolę.
Życzenia dla mamy kolegi.
Ej, dwa K H pięć. Ej, dwa K H pięć. Oby ci matka zdechła na syfilis?
O kurwa. Ja nawet nie wiem, o co to znaczy.
Chyba- Chyba mnie pozdrawia. Ej, cztery H P ma. Kolejny.
Chyba mnie pozdrawia.
Dzięki wszystkim za oglądanie. W tym filmie to by było na tyle. Przypominam o trwającym evencie klipy na naszym Discordzie. Zachęcam wszystkich do podsyłania klipów. Oraz o trwającym konkursie pod tym filmem. Co pięćdziesiąt łapek losujemy rangę legenda na tę edycję lub na następną lub skrzyneczki. Do usłyszenia.